Kolejny wyjazd na klenie. Ten sezon jest specyficzny. Albo można też powiedzieć z punktu widzenia wielu wędkarzy znających dłuższą historię przyrody, pogody, raczej normalny, można powiedzieć, sezon, czyli mieliśmy normalną zimę, normalną wiosnę z przedwiośniem, no i teraz wszystko powoli budzi się do życia. Mamy już prawie koniec kwietnia, więc wszystko tak jak należy, jak za starych dobrych czasów, ale porównując to z ostatnimi sezonami, no faktycznie jest trochę inaczej, wszystko się opóźnia, także kolejny wyjazd kleniowy. Mam nadzieję, że w końcu wypłaci jakąś rybą, jakimś kluchem, bo jak na razie rzucam praktycznie wszystko do wody, co mam w swoich pudełkach. Najskuteczniejsze woblery, gumy, najskuteczniejsze przynęty, szeroki wachlarz też ich animacji wbrew pozorom, ponieważ nie wystarczy niekiedy tylko po wachlarzu poprowadzić przynęty, choć jest to najskuteczniejsza metoda, ale skoro ryby nie biorą, no to szukamy różnych sposobów i metod na to, żeby przekonać je do brania. Więc ja już mam to wszystko za sobą. Mam nadzieję, że przede mną już tylko w końcu jakieś ryby. Zobaczymy. Mam nadzieję, że ten wyjazd nie okaże się kolejnym, z którego wracam bez tyka. Także no zobaczymy. Jeszcze mam kilka kilometrów do miejsca docelowego. Dużo remontów, dużo zmian na drogach, także trasa przebiega trochę dłużej niż zwyczajowo, a wiadomo, zawsze na ryby to się śpieszymy, chcemy być tam jak najszybciej, a powrót już jest znacznie spokojniejszy i niekiedy ospały, także zobaczymy. No ja już nie mogę się doczekać.
Pogoda jest cholernie w kratkę, zmiany pogodowe doskwierają nam wędkarzom. Zimno, ciepło, deszcz, wiatr, przybierająca, opadająca woda. Także nie wiem nawet, jaka jest sytuacja obecnie nad rzeką, nad którą się wybrałem, czy faktycznie woda jest odpowiednia do łowienia. Inne rzeki prawie wychodzą z brzegów albo w ogóle wylały. Miałem jechać na pstrągi, jednak jest to niemożliwe nad te rzeki, gdzie chciałbym łowić te ryby. Także zobaczymy. Trochę wielka niewiadoma. Jadę w ciemno, trzymam aparat w jednym ręku, kieruję drugą, także może skończymy w tym momencie, a zobaczymy już na miejscu, jak wygląda sytuacja. Rzeka jest za mną. Jeszcze jej nie widziałem, także zaraz sami się przekonamy, czy faktycznie poziom wody jest odpowiedni do łowienia, jak wygląda sytuacja i co tak naprawdę ten dzień przyniesie. Zaraz zobaczymy. Strasznie wieje, ale jest ok. Także guma z całą pewnością będzie chyba tym pierwszym wyborem, od którego zacznę i będę szedł w górę. Podobnie jak na filmie o pstrągach, do którego link znajdziecie nad moją głową. Tam również szedłem w górę, ale tym razem będę obławiał rzekę tylko gumą, a później zobaczymy, schodząc w dół, czy wobler też się sprawdzi. Teraz zobaczymy. Na wiosenne klenie staram się wybierać, zwłaszcza w momencie, kiedy jest podwyższona woda, miejsca, które tworzą cienie nurtowe, czyli wszystkiego rodzaju powalone drzewa, za którymi spowalnia nurt, wrzynająca się rzeka w brzeg, zatoczki, zakola. To wszystko jest tak naprawdę, można powiedzieć, bankową miejscówką, gdzie po pierwsze skumuluje się drobnica, a tu widać sporo uklei, a za nią idą drapieżniki, w tym również klenie. Także na lekko podniesionej wodzie myślę, że należy przede wszystkim obławiać brzegi, gdzie z racji fizyki wody nurt płynie znacznie wolniej. No i oczywiście wszelkiego rodzaju wcięcia w brzeg, zatoki z płytszą wodą, szybciej nagrzewającą się. To są te miejsca, od których powinniśmy zacząć obławianie.
Ale kleń. Jest! To się nazywa prawdziwa klucha. 5 dych na pewno ma. Zobaczcie, na ShadTeeza 5 cm w naturalnym kolorze. Masa drobnicy, masa uklei, na której no muszą żerować grube kluchy. Bum! Otwarcie sezonu kleniowego jak należy. Dobrze też obłowić takie miejsca, jak widzicie za moimi plecami, spalone drzewa. Nie jest to łatwa miejscówka do obłowienia, zwłaszcza wiosną, gdzie ryby są wciśnięte głęboko w zaczepy, ale zawsze jest szansa, że któraś z nich wyskoczy. W sytuacji, kiedy natomiast kumuluje się drobnica, tak jak teraz ukleja, doskonałą przynętą może okazać się w bardzo naturalnym kolorze ShadTeez 5 cm o bardzo zwartej, drobnej pracy, imitującej praktycznie na rybę uklei. Także i miejsca, i przynęta musi być doskonale dobrana, zwłaszcza w sytuacjach, kiedy pada śnieg i jest dosłownie pogoda w kratkę. Total. <laughs> Pada grad, pada śnieg, deszcz. Takiego kwietnia już dawno nie przeżyłem. Mówią, że w marcu jak w garcu, ale kwiecień, plecień, bo przeplata. Tak jak widzieliście, trochę zimy, trochę lata. Total. Przy takiej huśtawce naprawdę trzeba być raz, że dobrze przygotowanym pod względem ubioru, przynęt, naprawdę bardzo silnej woli łowienia, no i uzbroić się w cierpliwość. Szok, to się dzieje. To był szybki i chyba intensywny wypad, bo pogoda strasznie się załamała. Jak słyszycie, Cholerny wiatr. Dotarłem do samochodu, jak widzieliście, spotkało mnie totalne załamanie pogody. Śnieg, deszcz, zimno, wiatr. Było trochę oczywiście słońca, ale to, co się wydarzyło, no niestety. Chyba zamknęło rybom pyski. Dwa, uniemożliwia nagrywanie, bo strasznie wieje i pada deszcz. Ale muszę przyznać, że tak długo rozpędzającego się sezonu kleniowego dawno nie miałem, a z drugiej strony takiego otwarcia, tak znakomitego, również na dobrą sprawę. Także mimo wszystko, że to był intensywny dzień, bardzo krótki i załamanie pogody, które miało jutro nastąpić, chyba przesunęło się na dzień dzisiejszy. No ale jak widzieliście, całkiem, kurczę, naprawdę to był dobry, dobry dzień. Dużo się w nim z całą pewnością działo. Podsumowując ten krótki wstęp do kleniowego sezonu, który dopiero się na dobrą sprawę rozpoczyna i mam nadzieję, że też przyniesie więcej filmów związanych z łowieniem kleni. Można go podsumować w bardzo prosty sposób. Podniesiona woda, szukamy ryb w zatokach, szukamy ryb w spowolnieniach, w cieniach nurtowych, które dają zwalone drzewa. Jeżeli kumuluje się, tak jak teraz miałem okazję zobaczyć, masa uklei, po prostu trzeba łowić na przynęty uklejo podobne. W moim przypadku ShadTeez 5 cm w naturalnym kolorze. Wędka, rzecz otwarta. Łówcie tak, żeby było Wam dobrze. Ja łowię na model StreetStick 2,13 do 15 gram akurat w tym przypadku. Długość, moc, parametry w zupełności wystarczają, żeby praktycznie myśleć o złowieniu każdego gatunku drapieżnego o tej porze roku, myśląc oczywiście bardziej o tych drapieżnikach spod znaku klenia, jazia, okonia. I te wędki do tego absolutnie się przydadzą. Po raz pierwszy spróbowałem łowić na żyłkę, w moim przypadku 0,18 Varivas. Po wielu latach wróciłem do żyłki. Mega jestem zajarany, świetna, świetna żyłka, mała rozciągliwość, znikoma pamięć. Genialna, genialna rzecz. No i w momencie, jak się dużo rwie przynęt, łatwość zawiązania przy wietrze, przy chłodnej pogodzie, agrafki do wiązania nowej przynęty znacznie większa niż plecionka w połączeniu z fluorokarbonem, aczkolwiek jej pozostanę na długo, długo wierny. Także mam nadzieję, że niebawem zobaczymy się w kolejnym filmie. Ja jestem zajarany, udało się otworzyć bardzo godnie ten sezon kleniowy. Życzę Wam również pięknych ryb, wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Hej!